Niepewność nie musi być ciężarem. Dzisiejsza afirmacja przypomina, że zaufanie jest jak mięsień. Im częściej go praktykujesz, tym silniejszym się staje. Aby wykonać praktykę, oddychaj głęboko i pozwól, by każda mantra przynosiła więcej spokoju i pewności. Gdy jesteś gotów, usiądź i poświęć chwilę na wysłuchanie i zapamiętanie tych mantr. Z ufnością patrzę w przyszłość. Każdy dzień przynosi nowe możliwości. Życie prowadzi mnie właściwie. Moje serce wybiera spokój. Zaufanie wypełnia moje działania. Jutro przyniesie dobro. Jestem gotów na nowe. Mam w sobie siłę, by iść naprzód. Moje decyzje są jasne i spokojne. Poddaję się mądrości i życia. Korzyści praktyczne z powyższych mantr to zmniejszenie lęku o przyszłość, lepszy sen, stabilizacja emocjonalna, poczucie kierunku, wzrost odporności psychicznej. Jeśli ta afirmacja przyniosła Ci więcej spokoju, zostaw serce lub komentarz pod tym filmem. Twoje wsparcie pomaga nam docierać do ludzi, którzy potrzebują światła. Życzę Wam wspaniałego dnia. Niechaj wszystko Wam się ułoży. Mówił Marek Zadęcki.